Hej kochani, zobaczcie, co dzisiaj przygotowałam. Tak, tak, będę otwierać ten mega duży zestaw Barbie Opieka nad maluszkiem. A właściwie opieka nad maluszkami, bo zobaczcie, Skipper będzie pilnowała nie jednego, a dwa bobasy. O, będzie się działo. Jak myślicie, poradzi sobie w roli niani? Na szczęście ma do pomocy kolorowe akcesoria zainspirowane produktami Fisher Price oraz urocze mebelki, które ułatwią jej opiekę nad dzieciaczkami. Nie mogę się doczekać, kiedy otworzę ten zestaw. Jeżeli chcecie zobaczyć Skipper w roli niani, dajcie łapkę w górę i zapraszam na bajkę. Hej, jestem Skipper. Właśnie idę popilnować dwa urocze bobasy. Pomożecie mi? Dzień dobry, już jestem. Dzień dobry, czekałam na ciebie. Chodź, poznasz moje kochane dzieciaczki. To właśnie one, słodziaki, prawda? Ojej, są takie spokojne. Opieka nad nimi to będzie sama przyjemność. Tak, to prawdziwe aniołki i nie sprawiają żadnych problemów, prawda? Yy, to ja lecę. Jakby się coś działo, proszę dzwonić. Na pewno sobie poradzę. Do widzenia. To co, maluchy? Mamusia poszła, zostałyście z ciocią Skipper. Hej, tylko nie płaczcie. Ciocia Skipper nie jest taka zła. Ojejku, co ja mam robić? Może podgrzeję im mleczko, albo zmienię pieluszkę. Hej, wróciłam. Ale ze mnie gapa. Zapomniałam torebki. A jak tam maluchy? Yy, właściwie to grzeczniutkie, co? Dobra, to ja lecę. Co? Okej, tylko nie płaczcie. No dobra, wiem, już wiem. Pewnie chcecie wyjść z tego łóżeczka. Kto by chciał siedzieć w łóżeczku? <laughs> O wiele lepiej na podłodze, prawda? A zobacz, jakiego misiaczka znalazłam. Może chcesz się pobawić? Fajna zabaweczka, prawda? Hej, dokąd idziesz? Nigdzie nie odchodź. Hej, a ty dokąd? Wracaj tu! O nie, co ja mam teraz zrobić? Iść tam czy tam? Aha, tu jesteś! A teraz pomóż mi znaleźć siostrę. A kuku! Niestety wracacie do łóżeczka, muszę was przebrać i nakarmić. Ojejku, to będzie wyzwanie. Ty sobie grzecznie siedź, zaraz się tobą zajmę. O, jak dobrze, że mam podgrzewacz do mleka, maluszki nie muszą czekać. Proszę bardzo, twoje mleczko.
A teraz twoja kolej. Zmienimy pieluszkę. Hmm, potrzebuję chusteczki. Gdzieś tu były. O, dzięki! To co, przydałyby się jeszcze pieluszki? Dzięki! Hej, jak ty się wydostałaś z łóżeczka? No proszę, jakie małe rozrabiaki. Wracasz do łóżeczka. Nie uciekaj więcej. Hmm, czegoś mi tu brakuje. Drugiego bobasa! Gdzie on jest? Tu jesteś! Widzę, że chcecie się bawić, a nie spać. Ciągle mi uciekacie. Chcesz się trochę pobujać? Dobrze, że macie takie fajne zabawki. A ciebie pobujam na koniku. Na pewno ci się spodoba. Wow, wiem koniku! O, wreszcie ich czymś zajęłam. Teraz mam czas, żeby trochę posprzątać. Nigdzie się nie ruszajcie, małe szkraby. Zaraz wracam. Buju, buju! Buju, buju! Buju, buju! Buju, buju! Hej, co wy się tam tak chichracie? <gasps> Nie, nie rób tego! Ojej, nic ci się nie stało. Puk, puk, wasza mama przyszła. Co ja jej powiem? I jak tam moje maluchy były grzeczne? Yy, jakby to powiedzieć? O, już leżą w łóżeczku. Słodziaki. Serio? Uff, świetnie sobie z nimi poradziłaś, śpią jak aniołki.
Dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach, czy wy chciałybyście zostać nianią? Jeżeli chcecie kolejne filmy z zestawami Barbie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie, z Barbie możesz być kim chcesz. Pozdrowionka!